Ogórki, podobnie jak większość roślin uprawnych, są porażane przez choroby i szkodniki. Największe szkody w uprawach wyrządza mączniak rzekomy i prawdziwy. Teraz widzicie liście ogórków porażone mączniakiem rzekomym. Pojawiają się wtedy jasne przebarwienia na górnej stronie liści, a od spodu może wystąpić jasna pajęczynka. Natomiast jeśli liście mają biały nalot od góry, wtedy mamy do czynienia z mączniakiem prawdziwym. Występują też takie choroby jak parch dyniowatych czy wirus mozaiki ogórka. Ze szkodników najczęściej występują mszyce, które potrafią szybko opanować całe rośliny. Czasem występują też przędziorki, śmietki czy wciornastki. Warto zwrócić uwagę, aby podczas podlewania nie moczyć liści, ponieważ wtedy, kiedy liście są mokre, stają się bardziej podatne na choroby grzybowe. Jeśli ogórki uprawia się w tunelu lub szklarni, to należy pamiętać o częstym wietrzeniu. Na rynku dostępnych jest wiele środków chemicznych do zwalczania chorób ogórka. Nie będę omawiał poszczególnych preparatów, jednak niezależnie od tego, którym pryskamy, trzeba pamiętać o tym, aby pryskać z zachowaniem szczególnej ostrożności, ponieważ większość fungicydów jest bardzo szkodliwa dla naszego zdrowia. Opryski należy wykonywać najlepiej późnym wieczorem, kiedy jest najmniejsze ryzyko zatrucia pożytecznych owadów, takich jak na przykład pszczoły. I pamiętać trzeba, aby zachować okres karencji, czyli czas od oprysku do zbioru owoców. Jest on zawsze podany na etykiecie środków chemicznych. Ja osobiście jestem zdania, że pestycydów powinno się używać tylko wtedy, gdy naprawdę nie da się inaczej, bo nie po to uprawiamy sobie własne warzywa, żeby pryskać bez potrzeby chemią i mieć takie same jak te ze sklepu. Jak już, to powinno się ograniczyć używanie chemii do minimum. Ale to jest moje zdanie, każdy zrobi to, co będzie uważał za słuszne. Na koniec powiem jeszcze, że jeśli lato nie jest deszczowe, to często udaje się zebrać jeszcze całkiem spore plony, zanim choroby zaatakują, i mieć te ogórki zdrowe, wolne od szkodliwej chemii. Dziękuję za uwagę. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o pryskaniu środkami chemicznymi. A ja na dzisiaj dziękuję i pozdrawiam.